To są encykliki papieży i deklaracje poszczególnych hierarchów. Natomiast nie jest to żadna nauka Kościoła, w którą katolik jest zobowiązany w sumieniu wierzyć, bo katolik jest zobowiązany w sumieniu wierzyć w 6 prawd wiary katolickiej i nic poza tym. I nic poza tym. To są poglądy, które powinny być przedmiotem dyskusji uważnej, zważywszy kto je głosi i zważywszy na ciężar gatunkowy takiej opinii, ale to nie są w ogóle żadna, to nie jest to tylko mój pogląd. Pamiętam, jakim wstrząsem dla mnie była wypowiedź ojca Stanisława Popieli, jezuity, który w latach 80. podczas jakiejś dyskusji został zapytany, co społeczna nauka Kościoła na jakiś temat głosi. A on mówi, społeczna nauka Kościoła? A co to takiego? Nie słyszałem. Mam nadzieję, że nie dlatego został zesłany na placówkę do Nowosybirska, że nie wierzył w społeczną naukę Kościoła, tylko z innych merytorycznych powodów. Natomiast to jest jedna uwaga. Druga uwaga, myślę, że to, co cały, zresztą bardzo interesujący i potrzebny wykład pana doktora, można streścić w jednym takim sformułowaniu, mianowicie, że w epoce nacjonalizacji, proces nacjonalizacji nie ominął również Kościoła katolickiego. Kościół katolicki znacjonalizował to, co miał do znacjonalizowania, mianowicie miłość bliźniego. Nastąpiła nacjonalizacja miłości bliźniego właśnie pod płaszczykiem personalizmu, który, tak mówiąc między nami, ja uważam za bełkot kompletny i tyle. To nie jest żadna filozofia, tylko jakaś jej nieudolna namiastka. To, że ona jest głoszona na uniwersytetach, to wcale jej nie nobilituje jako nauki, bo jeżeli na przykład jeden z czołowych personalistów twierdzi, że kapitalizm to jest socjalizm, no to właśnie to są rezultaty tego bełkotu, że wszystko już można powiedzieć, <laughs> bezkarnie nawet napisać, bo papież wszystko przyjmie. I wydaje mi się, że to, co Znaczy zasadę powszechnego przeznaczenia dóbr można interpretować na dwa sposoby. Na sposób socjalistyczny i na sposób niesocjalistyczny. Sposób socjalistyczny to jest właśnie to, co tu zostało przedstawione, że ludzie mają jakieś uprawnienia, jakieś roszczenia, których mogą dochodzić, tylko trzeba od razu odpowiedzieć na pytanie, że każdemu uprawnieniu od jednej osoby odpowiadać powinien, bo inaczej to uprawnienie jest iluzoryczne, powinien odpowiadać obowiązek drugiej osoby. No i bardzo dobrze tutaj zostało to pokazane, że jedyną osobą zobowiązaną może być państwo. No a państwo co może zrobić? Państwo nie może nikogo wziąć na swoje utrzymanie, ponieważ państwo nie wytwarza żadnego bogactwa. To, co jeżeli państwo mówi, władza publiczna mówi, że weźmie kogoś na swoje utrzymanie, to używa skrótu myślowego, bo tak naprawdę to może zrobić tylko jedno: narzucić współobywatelom obowiązek utrzymywania jakichś takich roszczeniowców. I to właśnie wszystkie rządy obecnie robią i podatki, mimo że rosnące, już przestały dawno na to wystarczać. W związku z tym obciąża się tymi obowiązkami ludzi, których jeszcze nie ma, to znaczy, którzy jeszcze się nie urodzili, bo dług publiczny to jest właśnie takie obciążenie. To jest kradzież, że tak powiem, wyższego rzędu, bo zwykły złodziej nie potrafi okraść człowieka, którego nie ma, natomiast państwo potrafi. Państwo potrafi okraść nawet takiego człowieka, którego jeszcze nie ma. W związku z tym to jest wyższa forma kradzieży, taka, powiedziałbym, bardzo wyrafinowana. I to jest taka konsekwencja. Ja pamiętam, jak ukazała się encyklika Laborem Exercens i ja to muszę powiedzieć, że w tygodniku wydawanym przez archidiecezję warszawską, żeby nie było, że to w jakimś innym ruchu tylko napisałem, tylko w tygodniku wydawanym przez archidiecezję warszawską, to jest dowodem, że w Kościele można nawet, znaczy na takie tematy dyskutować i z papieżem. I ja zwróciłem uwagę, że w encyklice Laborem Exercens było użyte kategoria płacy godziwej. No nie można, ale w taki sposób, że abstrahowała, autor encykliki abstrahował od umiejętności człowieka. No, jeżeli on nic nie potrafi poza tym, że pluć i łapać, no i co, i ma godnie żyć z tego plucia i łapania, to przecież wiadomo, że no, ktoś musi mu to dofinansować. No i pytanie tylko kto i jak mu to odebrać, prawda? I to jest właśnie nacjonalizacja miłości bliźniego. Natomiast pojmowanie zasady, już kończę, zasady powszechnego przeznaczenia dóbr na sposób niesocjalistyczny, to jest to, co napisał Jerzy Gilbert w książce Bogactwo i Ubóstwo, że ono się realizuje w momencie, kiedy właściciel inwestuje, to znaczy stawia do dyspozycji innych ludzi dobra, których albo przedtem nie było w ogóle, albo nie było przedtem w określonym miejscu. I jeżeli trafnie odda potrzeby tych ludzi, czyli jeżeli własność spełniła swoje powszechne przeznaczenie, to właśnie wtedy zostanie wynagrodzony zyskiem. Jeżeli nietrafnie odda te potrzeby, to straci to, co zainwestował i tyle. I nie trzeba, i to jest zgodne i z logiką, i z ekonomią, i, że tak powiem, z naturą rzeczy. Dziękuję bardzo.